Wręczenie zaświadczeń o wyborze w skład Śląskiej Rady do Spraw Seniorów odbyło się w trakcie grudniowej sesji Sejmiku Województwa Śląskiego. Każdy z członków Rady odebrał zaświadczenie o wyborze z rąk marszałka Wojciecha Saługi.
To jest zwieńczenie jakby tego roku pracy, natomiast to jest początek tego, co czeka nas w przyszłości, bo autentycznie chcemy z seniorami rozmawiać, chcemy ich słuchać, chcemy, żeby oni nam doradzali w tym, czym się tutaj województwo śląskie zajmuje, tym, czym się zajmuje marszałek. Podejmujemy wiele decyzji, wydajemy wiele środków. Chcielibyśmy, żeby one też były nakierowane na seniorów, żeby służyły seniorom i były z seniorami konsultowane.
Wręczenie zaświadczeń o wyborze do Śląskiej Rady do Spraw Seniorów to efekt posiedzenia Komisji Eksperckiej, która zarekomendowała kandydatów. W wyniku otwartego naboru zgłoszeń napłynęło czterdzieści dziewięć kandydatur, z czego czterdzieści pięć spełniło wymogi formalne.
Myślę, że wypracujemy jakieś, jakieś propozycje dla województwa, z tym, że trzeba pamiętać o tym, że o ile usadowienie rad seniorów w gminach ma podstawy prawne i jest jakby usankcjonowane, o tyle Wojewódzka Rada do Spraw Seniorów ma być elementem eksperckim, inicjatywnym. W związku z tym myślę, że wypadkowa doświadczeń członków Rady będzie właśnie, efektem będzie jakie, jakieś propozycje zwiększenia aktywności różnych form działania na rzecz ludzi starszych.
W Radzie reprezentowane są wszystkie subregiony województwa śląskiego, a w jej skład wchodzi dwadzieścia osób.
Seniorzy mają tyle do powiedzenia, że są tak niezmiernie aktywni, że mają konkretne zdanie. Ja myślę, że ta rada, która tutaj powstaje przy marszałku województwa śląskiego, też wyrazi te opinie właśnie swoich środowisk senioralnych.
Potrzeba powołania Rady wynika z niewykorzystanego i drzemiącego w regionie potencjału środowisk senioralnych.
Zadaniem w ogóle takim działania na rzecz ludzi starszych to stworzenie warunków, żeby każdy na miarę swoich możliwości wyszedł z tego domu, był aktywny, czy na polu pomocy sąsiedzkiej, czy w obszarze kultury, czyli po prostu jest no, jeszcze szalenie dużo przed nami.
Seniorzy są ludźmi aktywnymi, ludźmi, którzy chcą w pełni uczestniczyć w życiu, we wszystkich uroczystościach, we wszystkich rzeczach, które dzieją się w naszym województwie.
Powołanie Śląskiej Rady do Spraw Seniorów to jedna z inicjatyw na rzecz najstarszych mieszkańców podejmowanych przez samorząd na szczeblu województwa.
Seniorów w województwie będzie przybywać, wszyscy, miejmy nadzieję, będziemy seniorami, jeżeli zdrowie pozwoli. I trzeba naprawdę bardzo szerokich działań, od inwestycyjnych po takie miękkie społeczne prowadzić, żeby, żeby seniorzy jakby w regionie do, się dobrze czuli.
Wcześniej uruchomiono między innymi Śląską Kartę Seniora, która umożliwia wsparcie w dostępie do zasobów instytucji kultury, rekreacji i edukacji w naszym regionie poprzez szereg ulg i uprawnień oferowanych osobom, które ukończyły sześćdziesiąty rok życia.
Seniorzy chcą mieć poczucie, że mają wpływ na wiele rzeczy. Ja chcę, żeby oni takie poczucie mieli, ale nie tylko w sensie myśli, ale żeby to, to, ten wpływ był naprawdę prawdziwy.
Dokumentem umożliwiającym skorzystanie z oferty jest dowód osobisty.